Siemaneczko, co tam u was? Tutaj Kuba Lem, dajcie lajka, tak na początek, subskrypcję, napiszcie komentarz. Udało mi się. Dobra. No nie żartuję. Chciałbym was poprosić, żeby pisaliście w komentarzach różne pytania. Na przykład bla, bla, tam wiecie, pytania, po prostu pytania. Żeby jakby Q&A, rozumiecie? Żeby Q&A i wy mi będziecie zadawali pytania. A ja będę odpowiadał. Czytam pytania, odpowiadam. Okej? Okej? Słyszeliście mnie? Dobra, mam nadzieję, że słyszeliście. I chciałem wam pokazać moją nową bluzkę. Wiem, dla was może jest dziwna, a mnie haka. Nie sprzedaję jeszcze, nawet sklepu nie mam. Przecież to jest masa kasy. Patrzcie, ołówek, długopis. Nie mam pojęcia, po co ja to pokazuję, ale... A, dobra. Dziwne skojarzenia. Czyli komuś się z tym czymś skojarzyło, no to... Fuj, fuj, fuj. Dobra. Więc dajcie po raz drugi to już mówię. Dajcie lajka, subskrypcję, a piszcie komentarz. Jej. Jakby co, mam nadzieję, że się nie posłuchacie i dacie lajka. Mam nadzieję, no bo chciałbym tutaj na dole, tutaj gdzieś tutaj na dole, widzicie, tutaj gdzieś na dole wkliknij takie coś. Tutaj na dole. Która tutaj godzina? Dobra. Więc ja będę kończył odcinek. Pa, siemaneczko i powodzenia do kolejnego odcinka. Pa! A może piąteczka? Może będę do was mówił misie. Pa, misiaczki!